Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to dość ciekawy odcinek, mam nadzieję. Także jest to kolaboracja z wieloma polskimi TF-owymi youtuberami. I wczoraj miałem urodziny, także jest to, można powiedzieć, też poniekąd taki special. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Oczywiście wszystkie kanały chłopaków znajdziecie w opisie. Także zapraszam do oglądania. Ten za mną cały czas łazi. Oj.
W końcu.
W storage'u.
Chciałeś, żeby zginął, tak? Tak, impostorze?
Ja tylko chciałem podkreślić, że tak, od koloru postaci zależy kolor telefonu.
Ja nikogo nie widziałem przez całą rundę.
Ja widziałem praktycznie wszystkich. Wszyscy przebiegali obok. Poza
Ja mam pytanie, czy na pewno jest jeden impostor, bo w pewnym momencie jak patrzyłem na admina, to dwie osoby zniknęły. W tym samym momencie.
Ale tylko jedna nie żyje przecież.
No właśnie, ale w sensie mi chodzi o kamerki. To było na początku rundy mniej więcej dwie osoby naraz, które były dosyć blisko siebie. Zniknęły.
Ale to na kamerach byłeś, czy na tym?
Tak, na kamerkach.
Przeszedłem na kamerach.
Ale znaczy na adminie, nie? Tam na tych.
A, no. To nie wiem.
I dwie osoby naraz zniknęły.
Ale jakby jak oni przechodzą między tymi pomieszczeniami, jakby jak masz te takie tunele, nie?
Mhm.
Jak masz te korytarze, to jakby wtedy to nie liczy ci tego.
Tak, ale jedna osoba potem jakby się pojawiła gdzieś daleko zupełnie, a inna osoba jakby dalej była niewidzialna, chyba że na przejściu jakimś. Nie wiem.
Chwila niewidzialna?
Mhm.
Wytłumacz, co masz na myśli przez niewidzialne.
To znaczy, że nie było jej widać w adminie na adminie.
W adminie na adminie, dobra.
Wiem, że Ben cały czas prawie za mną chodził.
To w
Wojciech też robił ze mną te...
silnikach.
Wszystko.
Gdzie jest ciało w ogóle?
Gdzie w ogóle byłeś, Rexiss? Jak twoja droga prowadziła?
Najpierw byłem po prawej, zresztą mnie pamiętają tam chłopaki, widzieli mnie. Ja robiłem tą górę, całkowicie tą górę, jakby w kafeterii. Potem byłem w medbayu, potem byłem w kamerach, potem byłem znowu w engine'ie, potem znowu poszedłem do kamer i tam zostałem w tych kamerach, patrzyłem na te kamery cały czas, potem szedłem w górę, gdzie
Nic nie widziałeś?
Nic mi, jakby jedyne co widziałem to czasami Bena, czasami Roqueta i Wojtka.
Skończyłeś gdzie, Rexiss?
Dobra.
W kamerach. Znaczy w sumie przy engine'ie, przy Roquecie.
Aha.
Jakby w korytarzu między kamerami a engine'em.
Podejrzane.
Zielony. Rexiss, nie no proszę. Rexiss, to nie bądź ty. Błagam cię.
Chyba nie Rexiss.
A więc największy youtuber polski TF2 został znaleziony martwy w swoim apartamencie w adminie.
No
Wojtek, mam pytanie, co ty robiłeś, że w prawym górnym rogu stałeś na tym?
Weaponsy tego pobierałem.
Chwila, moment.
Okej.
Wojtek kiedy był w prawym górnym?
Teraz był w prawym górnym i
Dosłownie teraz.
W lewym dolnym go widziałem naprawdę z jakieś 15 sekund temu.
stał.
Co? Nie, nie ma opcji.
No ja cię tam widziałem, Wojtek.
Ja łaziłem po górze.
No to znaczy widziałem, że od początku szedłeś na dół i potem w lewo skręciłeś na samym początku i potem jak ja poszedłem na prawo, to...
A to tak, to się zgadza, bo wziąłem paliwo. Tylko że jak wziąłem paliwo, to później nie widziałem, co mam dalej do robienia, więc poszedłem na górę i poszedłem pobierać weaponsy.
No ja ciebie widziałem na lewej z jakiegoś powodu i nie wiem, czy mogłeś aż tak szybko dobiec na prawo.
Mógł to też być ten shapeshifter, bo ustawiłem.
Mógł być shapeshifter, ale no ja widziałem Wojtka. Więc albo Wojtek, albo ktoś, kto się przebrał za niego.
Rexiss, ty byłeś gdzie?
Najpierw byłem tam w adminie, potem w kafeterii, potem tam właśnie przechodziłem do was.
Ty byłeś obok mnie, widziałeś mnie, jak pobierałem tam, tak?
Tak, byliśmy tam razem w nawigacji.
Dobra. Ben trochę cicho siedzi i nic kompletnie nie mówi.
Trochę.
Trochę sus.
No co ja mam mówić? Ostatnie co...
Nikogo nie widziałeś?
Tak.
Gdzie został
Znaczy powiem tak, ja byłem w adminie, bo miałem taska, który sam się dziwiłem, że miałem, czyli musiałem wyczyścić...
Stałeś przy wentach tam w adminie.
No, bo musiałem je wyczyścić. Ja nawet nie wiedziałem, że taki task doszedł, ale nieważne.
Co?
No, musiałem wyczyścić wenty, typowo.
No tak, są takie, są.
Ja sam się zdziwiłem.
Panowie, czas się tam kończy.
Po czym poszedłem do elektryka i miałem download, musiałem pobrać pliki. Chyba znowu mi się nie pobrały. Nie wiem, ja myślę, że... Powiem tak, może zeskipujmy jeszcze raz, ale potem musimy definitywnie kogoś wywalić.
Nie, ja...
Okej.
Dobrze. Nie mówię, ja dosłownie tego chyba. A nie, bo ja tam na dole chyba ładowałem paliwem i później poszedłem na górę i później w prawo.
Hej, kto na mnie zagłosował?
Nie widzisz koloru? Daliggowski.
Daliggowski.
Z zagrobu na mnie zagłosował.
Z zagrobu. Kogo nie zabili? Tak myślałem, że to Rexiss. To był trochę sus.
Wow.
Ej.
Szczerze byłem pewny, że to Kimo, ale...
Ja tak samo, bo on ciągle za mną łaził. <laughs> Wszyscy.
No za mną cały czas łaził Roquet, co mnie troszeczkę
No.
Tak, też to widziałem na kamerach.
niepokoi.
Tak, aczkolwiek jak widzisz, nie jesteś martwy,
Ciało było w adminie.
Tam się zreportował.
więc...
Wojciech był w adminie też.
Rexiss.
No tak, byliśmy wszyscy, ja tego, oddawałem rzeczy z broni.
Do headquarters.
Znaczy Ben, wiesz, że gdybym to był ja, to nie mógłbym być przy tobie 24/7. Więc na pewno nie jestem ja i to na pewno nie jesteś ty, bo ktoś zginął, a cię obserwowałem cały czas. Więc to jest albo Rexiss, albo Wojtek.
Kto był na kamerach?
Rexis.
Ja byłem na kamerach.
Albo self-report, albo...
Report.
O shit, kurde, nie wiem, nie mam pojęcia, co robić. Dobra. Dobra, nie mówimy, na kogo głosujemy, ryzyk fizyk.
No dobrze.
O Boże. To jest część demokracji, co nie?
Jak się zagłosował na Wojtka, bo to jest takie wiadome trochę.
Że muszą być jawne, równe i anonimowe, coś takiego. Pierdolę, nie zdawałem włosów. O nie!
Nie, dlaczego to zrobili?
Serio.
No to problem.
Nie.
O, jest źle. Dobra. Pierdolę, to zesrałem się.
O.
Co się stało?
Zesrałem się. Ja sądzę, że nie możemy tego tak skończyć, bo za dużo jest tasków. Więc musimy to skończyć tu i teraz.
Okej.
I zmieniam swój głos. Ben, nie zmieniaj swojego głosu, bo wiem, na kogo zagłosowałeś ewidentnie. I to w sumie tyle, co chciałem powiedzieć.
Nieważne.
Nie.
Proszę, żeby trafili. Dobrze.
No, bardzo dobrze.
Tak jest.
No i patrzymy to be continued.
Do Brazylii.
Pierwszego mnie zabił.
Udało się.
Pan. Tak było.
Pamiętajcie, teraz ja i Kelesch będziemy przez 20 rund. Albo przynajmniej jeden z nas.
No dobrze. Dobra, to <laughs> teraz się kikujemy w takim razie.
Okej, co robi Shapeshifter?
Co się tu dzieje? Ja wczyłem. Jak Daliggowski w którejś tam grze. Delik tutaj jest. Może... Nie, no Rexiss, no po co? Nie, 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 nie. Nie, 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 no.
Ja dalej Daliga mam być środek.
Godzina prawdziwego sosa.
To ja po chipsy jest już chcę pójść.
Dobra, sobie tutaj pobiegnę i task. Mam nadzieję, że nikt nie zabije. Mi się uda, że dostałem osiągnięcie.
Michu, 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 Michu!
Michu jest tym, Michu, jesteś impostorem. Widziałem cię z serwerporta, biegłeś na mnie.
Nie.
Gdzie?
Nie.
W tym, w ofisie, przy skanowaniu. Widziałem go. Widziałem go dosłownie, jak on wbiegł w ciało, żeby je zgłosić. Widziałem,
Kelesch, nie przerywaj mi proszę, Kelesch, nie przerywaj mi proszę. Zabójco, morderco.
W jakim czekaj, moment, w jakim skanie w
Okej, czyli sprawa jest
Jak masz tego, jak masz tą kartę taką do przykładania, taką...
Kelesch pierwszy, bo on, ja zgłosiłem ciało. Zauważcie, nigdy Kelesch się nie wyrywał do zgłoszenia. <laughs> Dopiero jak nie, dobra, bo jak
Zobaczyłem, że ty kurwa podchodzisz do tego ciała, żeby mnie zgłosić.
No jak było z
Chcę tylko powiedzieć, jak to było. Zrobiłem paliwo. To widział Kimo chyba. O, nie żyje, świetnie, dobra, to nieważne z tym w takim razie. Pobiegłem w prawo, chciałem zrobić rakietę, ale widziałem, że tam na przejściu stoi Dali, więc dla pewności pomyślałem nie, nie będę ryzykował. Pobiegłem w dół. Wtedy też pomyślałem, dobra, spróbuję komsy. Biegnę w stronę komsów, przy lawie stoi Kelesch. Nie podoba mi się, że głosujecie, kiedy mówię, ale okej. <laughs> Stoi Kelesch przy lawie i ja skręcam w lewo. Chciałem zobaczyć komsy.
Dobra, głosuj.
Sytuacja.
Już zagłosowaliśmy mu, głosuj.
Ale ja...
Głosuj na mnie szybko.
Nie! Czemu Daliggowski w ogóle?
Jeżeli zginę, Kelesch jest... Mówię wam, Kelesch jest...
No
Ale to jest prosta Michu to Kelesch i tyle, koniec.
A, myślałem, że zdechłem mało.
Nie wiem, Kelesch, naprawdę musiałeś tak mnie szybko zabić.
Ej, nie, bo teraz
ogarnąłem, się zwentował do Daliggowskiego.
Jeżeli ogarnąłem, że jest jeden killer, Wyrzućcie Kelesza.
to jest prawda. No, tak mówi killer.
Bo ja myślałem, dobra, może nie ryzykuję, bo a jest jeden killer, wyrzućcie Kelesza, ja wam mówię.
Ten głos, Boże Święty.
Naprawdę, wyrzućcie Kelesza.
Ja powiem tak,
samo jak Rex wentujący się do Daliggowskiego, to są takie same prawdziwe dwie wypowiedzi.
50-50. Wyrzucicie mnie i nie będę, to Kelesch. Wyrzucicie Kelesza?
Tak, to mówiłem dokładnie.
Wyrzućcie Kelesza, dlaczego by jesteście tacy...
Ja bym zaczął od Micha, bo on wydaje się o wiele bardziej
nie, nie.
Nie no, na logikę.
Nie, ja ci nie dam tej satysfakcji.
Dajmy Kelesza, Kelesz, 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 Kelesz.
Nie,
że to nie jest żaden.
Nie okaże się, to jest Kelesz, to
Zróbmy tak,
się okaże, że
nie okaże się, nie okaże się.
Miałem okazję zabić Daliggowskiego, nie zabiłem.
Ben, jeżeli to nie będzie Kelesz, to ja nie wiem. Dam ci wygrać kolejne. Co wy robicie? Kelesz, nie dostaniesz zwycięstwa w kolejnym tym. Dobra,
ja nie chcę, żebyś mi się dał, bo ja sam chcę się w WarioWare.
Ja
Nie.
Ale ograł. Ben. To twoja wina, Ben.
Wyłączyłem przeciw... A, kurwa, Benhart nie żyje.
Aha.
Roko był przy mnie. Daliggowski był przy przycisku, więc to jest Kelesch.
No siema.
No, na pewno.
No to jest Kel... Ja...
Mogliście po drodze zabić Benharta.
Jak?
Normalnie któryś z was.
Kto Dalik znalazł ciało.
Na przykład wrócił się do przycisku. Nikt nie znalazł ciała. Nikt nie znalazł, Dalik przy przycisku.
A, faktycznie, bo to jest
Ja guzik kliknąłem. Ja zostałem na guziku.
Równie dobrze Ben mógł siedzieć z Dalikiem na guziku, na przykład się mógł wrócić czy coś.
No to tak, dobra. Ja widziałem faktycznie Rexisa tuż za mną,
Ale co?
Stałem w tobie.
ale...
Musicie na mnie zagłosować, bo tylko to ma sens.
Tak, zagłosujcie na Kelesza.
Mieszkam maksymalnie 7 km od ciebie.
Nie no, więcej.
Zbliżam się.
Teraz 6.
Ja Zołbina jest wszędzie blisko, także.
Kelesza. Dobrze.
A teraz wyobraźcie sobie, że to nie jest Kelesch, co nie?
<laughs>
Bo taka jest prawda.
To ja jestem.
Kurde, zaufałem ci, Kelesch.
Ale że mnie pierwszego wywaliliście?
Kurde, już kolejny raz ci zaufałem i jak zwykle na tym ucierpiałem.
Ej, to są te